W sali wiejskiej w Szumiącej odbyło się coroczne spotkanie wigilijne sołtysów gminy Międzyrzecz. Świąteczne życzenia uczestnikom złożył zastępca burmistrza Tomasz Markiewicz, a gościem specjalnym był wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Lubuskiego Zbigniew Kołodziej. Gospodarzem wydarzenia była sołtys Szumiącej Anna Turecka.
Jest to coroczne spotkanie, można powiedzieć cykliczne, bardzo oczekiwane zarówno przez władze samorządowe, jak i przez naszych sołtysów. Cieszymy się na samą możliwość spotkania, przedyskutowania różnych problemów, które miały miejsce w roku. To jest takie nieformalne spotkanie, ale jakże ciepłe i potrzebne dla nas wszystkich.
No, jeżeli chodzi o spotkanie, jestem bardzo pozytywnie nastawiony, bo działalność sołtysów często jest niedoceniana w szerszym społeczeństwie, a tu wykonują tą mrówczą pracę, którą często trzeba jakby też docenić i też organizowany przez Urząd Marszałkowski konkurs na najlepszego sołtysa w roku 2025, czy najlepszą wieś sołecką, pokazuje to, że teren wiejski jest często niedoceniony i warto takie inicjatywy wspierać, a jednocześnie też podziękować za zaangażowanie, które jest realizowane przez sołtysów. Cieszę się, że konkurs wrócił po 6 latach. Wsie cały czas pięknieją, tylko nie każda wieś też chciała do konkursu wystartować. W tym roku było 33 wsie, ale będąc członkiem komisji, objeżdżając województwo lubuskie, widziałem bardzo dużo pięknych wsi, które w tym momencie nas się nie zgłaszały, a mają co pokazać.
Jest taki zwyczaj, gdzie sołtysi organizują raz w roku Wigilię Sołecką, na którą zapraszają władze samorządowe. Jest to okazja do spotkania się, do przeanalizowania bieżącego roku, planów na kolejny rok, wspólnego spędzenia czasu i wspólnego bycia razem w takim szczególnych chwilach, jakie są przed świętami Bożego Narodzenia.
Przygotowałyśmy dzisiaj pierogi z kapustą z grzybami, pierogi ruskie, bo nie każdy lubi też z kapustą z grzybami. Oczywiście krokiety i barszczyk, karp, sałatka śledziowa, gołąbki, bigosik.
Dzięki zaangażowaniu lokalnych liderów oraz ogromnemu wkładowi koła gospodyń wiejskich Szumiące Sosenki, które przygotowało tradycyjne potrawy, wydarzenie przebiegło w wyjątkowo rodzinnej atmosferze.